To był czwartek. Akurat ksiądz opuścił mój dom, ponieważ trwała wtedy kolęda. Po skończonej wizycie dałem księdzu tyle co łaska i zacząłem brać się za porządki moich kaset VHS. Podczas podłączenia magnetofonu do zasilacza natknąłem się na problem, gdyż nie wyświetlał on obrazu. Szkoda tylko, że tamte materiały przepadną, pomyślałem, jednak postanowiłem podjechać do wypożyczalni DVD, gdzie mają usługę zgrywania materiałów filmowych na DVD. Cenowo również się dogadałem z właścicielem wypożyczalni i postanowiliśmy zgrać mi 15 kaset. Cenę zostawię dla siebie. Przeglądając materiały następnego dnia sprawdziłem nagrania i poczułem nostalgię. Bajki z dzieciństwa, filmy z lat 80., Szklana pułapka i jakiś niemiecki soft porn. Otóż Piersi niewiasty i nic szczególnego. Nadmienię również, że tego dnia nastąpiło coś dziwnego, a mianowicie to, że moją prośbę materiału z kasety VHS był konwertowany do formatu AVI. Ale przeglądając płytę natknąłem się na coś, co mnie zaskoczyło. Na płycie znajdował się 6-minutowy film. Myślałem, że to jakiś urywek z kasety albo ktoś ze mnie zażartował, bo na filmiku był atrybut ukryty. Domyślnie mam wyłączone, aby system pokazywał wszystkie foldery oraz pliki. Troszkę dziwna sprawa. Na filmiku zamieszczony był jakiś polski materiał, ale nie widziałem go na oczy ani razu, gdy byłem w Sztyle. Filmik trwa 6 minut. Na początku widzimy dziewczynkę z niesymetrycznym wzrokiem. Wygląda, jakby ktoś jej dokleił oczy, wycięte z jakiejś niszowej gazety dla kobiet, typu Pani Domu czy Przyjaciółka. Są na nim także larwy pełzające jakby drapitach. Jest to scena, gdy dziurawi jabłkomierz rozkłada się nadjabłczyna w krainy grzybów. Filmik wydawał się psychodeliczny, sprawiał niepokój. Ruchy dźwięki wyglądały jak ruchy pacynki lub marionetki. Pojawia się również wiewiórka Małgosia. Dziewczynka ma na imię Agatka. Co ciekawe, słychać śmiech dziewczynki oraz ruchy dźwięk wiewiórek. Nie jest to zmontowany materiał, oba dźwięki są nałożone na siebie i nie wygląda to jak na jakiś montaż w Sony Vegasie czy innym programie. Reszta treści jest niezrozumiała, wygląda, jakby ten film miał charakter edukacyjny, lecz sam montaż przyprawił mnie o dreszcze. Kanał nazywa się Kraina Grzybów. Na YouTubie można znaleźć ten filmik jako reupload, ponieważ próbowałem go wrzucić na YouTube, ale z powodu ilości zgłoszeń mam zablokowane konto. Nadal poszukuję osoby, która jest odpowiedzialna za ten materiał.